ósmego października tego roku.
Witam Państwa serdecznie raz jeszcze.
Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku kierownika zespołu śledczego numer dwa Prokuratury Krajowej z dwudziestego ósmego października tego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności wniosku, zechce podnieść rękę.
Przepraszam, że się nie odzywam, nie czytam na razie komentarzy, ale oglądam i słucham wyników głosowania. Szampanika piję, bo już szesnaście zero jest. siedemnaście zero jest. I jest osiemnaście zero. Oczywiście, że everyday jebać PiS.
Głosowało czterystu czterdziestu sześciu posłów, większość bezwzględna dwieście trzydzieści jeden, tym razem za dwieście czterdzieści dziewięć, przeciw stu osiemdziesięciu czterech, a trzynastu wstrzymało się od
Kto z Państwa też jebie PiS? Napiszcie ładnie w komentarzach. Ja całe życie do końca życia jeszcze jeden dzień dłużej. dwadzieścia zero. Tak, proszę Państwa.
dwudziestego ósmego października tego roku o wyrażenie przez Sejm zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Zbigniewa Ziobry, kierownika zespołu śledczego numer dwa Prokuratury Krajowej z dwudziestego ósmego października tego roku.
Sprawiedliwość. Prawo i sprawiedliwość. Teraz dwadzieścia dwa. To co? Za dwudzieste drugie, dzieciaki.
Kolejne głosowanie.
To jest kurwa lepszy niż Sylwester.
Głosujemy. Kto z pań i panów posłów pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Zbigniewa Ziobry za
Dożyć tej chwili. Ten Jasiu wariat z PiSu, to on tam już ten Sagan lubi, nie widzieliście?
Głosowało czterystu czterdziestu sześciu posłów. Karnej posła Zbigniewa Ziobry za czyn określony w punkcie dwudziestym trzecim tego wniosku zechce podnieść rękę i nacisnąć Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Zbigniewa Ziobry za czyn określony w punkcie dwudziestym trzecim wniosku kierownika zespołu śledczego numer dwa Prokuratury Karnej posła Zbigniewa Ziobry za czyn określony w punkcie dwudziestym czwartym wniosku kierownika zespołu śledczego numer dwa.
dziesięć lat temu miał być Trybunał Stanu, dwoma głosami brakło. Byłaby inna rzeczywistość dzisiaj. Weź do polej mi się. Bo teraz najważniejsze głosowanie. Ja mogę z gwinta pierdolnąć nawet. No w sumie nawet z gwinta powinienem, kurde. I się... To jest wieczór, co kochani? Zaraz będziemy rozmawiać. Proszę Państwa, Państwo to widzą, słyszą.
Pro... Przystępujemy teraz do głosowania nad wnioskiem o zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku kierownika zespołu śledczego numer dwa Prokuratury Krajowej z dwudziestego ósmego października tego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Zbigniewa Ziobry, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
To jest najważniejsze.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu dwóch posłów, większość bezwzględna to dwieście trzydzieści jeden, za wnioskiem dwieście czterdzieści cztery, przeciw stu dziewięćdziesięciu ośmiu.
Sprawiedliwość istnieje,
Nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Zbigniewa Ziobry na wniosek kierownika zespołu śledczego numer dwa Prokuratury Krajowej z dwudziestego ósmego października tego roku.
proszę Państwa. Za Polskę.
Zgodnie z artykułem trzydzieści trzy a ustęp trzeci ustawy o udzielaniu cudzoziemcom ochrony na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej przedłużenie obowiązywania czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej może nastąpić tylko za zgodą Sejmu.
Proszę Państwa, a więc sprawiedliwość istnieje. I myślę, że takich ludzi jak ja dzisiaj z tak głębokim poczuciem sprawiedliwości e, są co najmniej setki.
sześćdziesiąt dni.
To my przez najbliższe dni i tygodnie będziemy obserwować wszystko to, co będzie się działo
Sejm wniosek siedemnaście D ustęp trzeci dwunasty zgodę na przedłużenie czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej lub obecności co najmniej połowy ustalonej liczby posłów. Przystępujemy do głosowania.
w sprawie zrealizowania obowiązku prokuratury w zakresie zatrzymania, postawienia zarzutów i ewentualnego dowiezienia pana Ziobry do sądu na rozpoznanie wniosku o przeniesienie tymczasowego aresztowania.
Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku o wyrażenie zgody na przedłużenie
Ale myślę, że dla wszystkich świadomych ludzi, również ludzi palestry, ludzi prawa, prawników polskich, sędziów, prokuratorów, policjantów, wszystkich tych ludzi, którzy na co dzień w tym gigantycznym polskim wymiarze sprawiedliwości pracują, jest to taki zwiastun tego, że coś się zmieni, że, że oto pierwszy raz w historii Polski nie ma świętych krów. Nie ma świętych krów,